Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku vloga. Niestety znów po nieco dłuższej przerwie, bo już witałem się z gąską w kurniku po covidzie, a tu niestety pomimo iż no, kilkanaście dni temu tutaj nagrałem vloga po przejściu przez COVID, to niestety później znów musiałem zamknąć kram z nagrywaniem ze względu na to, że mnie dopadło jeszcze, że tak powiem, after party. No ale mam nadzieję, że już teraz naprawdę wrócę na stałe do świata żywych i regularność tych vlogów będzie większa. Ale to też przy okazji nie oznacza, że jak nie nagrywałem tutaj vloga, to nic nie robiłem na zapleczu, bo tu akurat na zapleczu na sto procent, a nawet bym powiedział na sto dziesięć procent pełną parą toczą się prace nad Atlasem E T F i w marcu będzie kolejna odsłona portalu Atlas E T F z bardzo ważną zmianą, mianowicie będą zmieniały się tam po prostu dane, znaczy źródło danych będzie już tutaj portal zasilany od firmy Morningstar i będzie to bardzo kluczowa zmiana, ponieważ jakość, jak i również obszerność tych danych będzie na o wiele wyższym poziomie. Dla jasności, to co mam nadzieję w marcu, bo nie jest tak łatwo z tym terminem, ale mam nadzieję, że w marcu się uda, to co pokażemy w marcu, to będzie, że tak powiem, pierwszy etap tych wielkich zmian, a do wakacji mniej więcej chcemy już zamknąć pracę nad tą publiczną częścią Atlasu E T F i wtedy to już mam nadzieję naprawdę będę mógł z ręką na sercu powiedzieć, że to co tam pokazujemy w Atlasie E T F jest na poziomie absolutnie nieodbiegającym od tego, co możecie znaleźć chociażby w konkurencji za granicą, jak chociażby Just E T F, Extra E T F czy E T F kropka com. I E T F kropka com tutaj jest nie bez powodu podany, ponieważ właśnie w marcu również pojawią się E T F-y amerykańskie na pokładzie. Ok, to tyle jeżeli chodzi o wstęp, natomiast dziś chciałem porozmawiać z Wami na temat dywersyfikacji, ale takiej dywersyfikacji wewnątrzproduktowej. Mianowicie załóżcie sobie, że macie portfel osiemdziesiąt dwadzieścia złożony z dwóch E T F-ów, no i czy warto tutaj kupić tylko dwa E T F-y od na przykład jednego dostawcy, czy warto dywersyfikować tych dostawców. A konkretnie odpowiem na pytanie, które zadał mi jeden z widzów już bardzo dawno temu i pozwolę sobie przeczytać to pytanie, ponieważ jest ono bardzo obszerne i też bardzo dobre. Czytam pytanie. Cześć Jacku, co sądzisz o dywersyfikacji wewnątrz poszczególnych dystrybutorów E T F-ów, na przykład Vanguard, BlackRock? Na przykład chcę posiadać portfel osiemdziesiąt dwadzieścia i dywersyfikuję E T F-y Vanguarda, V W C F, V G F z E T F-ami BlackRocka, I U S Q i E U N A. To są tickery tych E T F-ów.
Czy tego typu dywersyfikacja może mieć sens pod względem rozmycia ryzyka? Na przykład takim ryzykiem niekoniecznie musi być upadek firmy, ale na przykład zamknięcie jakiegoś funduszu lub gorszy tracking difference. Czy tego typu dywersyfikacja wpływa negatywnie podczas zakupów, skoro i tak dopłacamy kapitał do konta I K E co miesiąc, kwartał? Wtedy po prostu możemy rotować sobie te fundusze i jednego miesiąca kupować na przykład pakiet od Vanguarda, a kolejnego miesiąca kupować pakiet od BlackRocka. Będę wdzięczny za Twój punkt widzenia, a może warto na ten temat nagrać vlog. A i owszem, bardzo warto, myślę, nagrać vlog. Pytanie jest bardzo sensownie skonstruowane. Mogę tylko ze swojej strony przeprosić, że chociaż to pytanie było zadane już wiele tygodni temu, a nawet chyba z kilka miesięcy temu, to odpowiadam na nie dopiero teraz. No ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. To co? Zaczynamy! No to przyjrzyjmy się już w detalach pytaniu i tym problemom tam postawionym. I weźmy na tapet portfel osiemdziesiąt dwadzieścia, który jest złożony z dwóch E T F-ów, V W C E, czyli F T S E All World, czyli globalny koszyk akcji, a drugi E T F jest na globalne obligacje o indeksie V A G F. No i można by powiedzieć, że zakładając, że ktoś chce mieć właśnie taki poziom ryzyka osiemdziesiąt dwadzieścia, może ktoś chce mieć sześćdziesiąt czterdzieści, to jest jak gdyby kwestia na inną dyskusję, no ale załóżmy, że ktoś właśnie chce generalnie mieć globalny koszyk akcji plus miks globalnych obligacji. No i czy mógłby się ograniczyć tylko do takich E T F-ów od Vanguarda? I czy jest sens w ogóle tutaj faktycznie dodawać być może również E T F-y od innych dostawców w obawie o pewne ryzyka? I tutaj za chwilę przejdziemy sobie do tych ryzyk, które zresztą były wymienione w, w pytaniu. Natomiast taki fun fact tutaj dopowiem, że jest sobie taki E T F o tickerze E U N A, który jest zarazem i na obligacje, i on pochodzi od iSharesa, na obligacje, który jest odpowiednikiem E T F-u o tickerze V A G F od Vanguarda, ale jest również E U N A, taki E T F o tym samym tickerze i też od iSharesa na Eurostoxx pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt największych spółek w strefie euro. Także jeżeli macie taką sytuację, że widzicie ticker i nie jesteście pewni, czy spoglądacie na ten E T F, który Was interesuje, to tutaj taka uwaga, warto wtedy sobie jeszcze spojrzeć wtedy na numer chociażby I S I N, bo wtedy będziecie już mieć no, na pewno jednoznacznie zidentyfikowanego takiego E T F-a. Ja już nawet miałem pytania kiedyś w mailu, czy to nie jest na przykład błąd w Atlasie, że pod tickerem E U N A są dwa różne E T F-y. No nie jest to błąd, trzeba mieć świadomość, że tickery po prostu nie są unikatowe. No więc pierwsze ryzyko to jest takie, taka obawa może być inwestora, że no fajnie jest mieć te E T F-y na przykład od Vanguarda, no ale co jeżeli Vanguard upadnie? Co się wówczas stanie? Po pierwsze tutaj chcę uspokoić, jeżeli mamy do czynienia z dużą firmą jak Vanguard, Generalnie jakimiś topowymi firmami, to nie jest tak, że one upadają z dnia na dzień. Więc to ryzyko jest niewielkie, ale oczywiście nie można niczego wykluczyć, tak? No nie można powiedzieć w stu procentach, że nie ma takiego ryzyka, bo nikt tego tak naprawdę nigdy nie wie. Natomiast z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że nie ma ryzyka takiego, że to się stanie z dnia na dzień. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę, że jeżeli firma Vanguard by upadła, to Vanguard nie jest właścicielem papierów wartościowych, które wchodzą w skład takiego E T F-u czy jakiegokolwiek funduszu, tylko tak zwany depozytariusz, po angielsku custodian. I między innymi właśnie w marcu, wspominałem tutaj o nowej wersji Atlasu E T F, będzie taka informacja w Atlasie E T F, że będziecie widzieć, kto jest depozytariuszem dla, dla danego E T F-u. Czyli mówiąc krótko, kto przechowuje realnie wasze papiery wartościowe. No bo w takim E T F-ie na przykład F T S E All World, czyli na globalny koszyk akcji, są tam tysiące różnych spółek. No i ktoś to musi gdzieś księgować na jakimś rachunku. I te rachunki nie są własnością Vanguarda, tylko tutaj z powodów właśnie regulacyjnych, żeby rozproszyć to ryzyko, żeby właśnie rozproszyć to ryzyko upadku takiego Vanguarda, te papiery są u firmy inwestycyjnej czy banku, jakiejś innej instytucji i ona tam zarządza tymi papierami. W przypadku Vanguarda taką firmą jest Brown Brothers Harriman, natomiast w przypadku iSharesa taką firmą jest zwykle State Street. Mniejsza o to, są to duże instytucje, generalnie duże banki inwestycyjne o uznanej reputacji. Natomiast, tak jak wspomniałem, w Atlasie E T F będziecie mogli wiedzieć, kto de facto przechowuje te papiery wartościowe w E T F-ie. I jeżeli mówimy o upadku firmy, to tak naprawdę paradoksalnie bardziej ryzykowne byłoby nie to, że upadnie Vanguard, tylko to, że upadnie depozytariusz. Znów tutaj jest też szereg regulacji, to nie jest tak, że depozytariusz upadając może sobie te pieniądze, te papiery wartościowe za-, zawłaszczyć, no ale generalnie trzeba mieć świadomość, że upadek firmy, która jest emitentem E T F-u, to nie oznacza, że ta firma będzie mogła w prosty sposób sobie zawłaszczyć z kolei te środki, bo tutaj od tego jest depozytariusz, więc jeżeli już chcemy śledzić w ogóle kondycję na przykład firmy, od której kupujemy E T F-y, to warto też śledzić kondycję depozytariusza. I to tyle, jeżeli chodzi w tym temacie. Natomiast tak jak powiedziałem też wcześniej, to są duże firmy, to są duże uznane instytucje pod bardzo mocnymi regulacjami i to nie jest tak, że one upadają z dnia na dzień, żebyśmy się musieli tutaj obawiać o nasze pieniądze. Kolejne ryzyko, ryzyko numer dwa, też wymienione w pytaniu, to jest ryzyko zamknięcia funduszu.
I to ryzyko już jest bardziej realne, jest bardziej prawdopodobne, że fundusz może zostać zamknięty. Dlaczego w ogóle fundusz może być zamknięty? No z prostego powodu. Fundusz to jest jakaś część biznesu. Jeżeli ten biznes średnio się, że tak powiem, kręci, nie ma na przykład chętnych specjalnie na tego danego E T F-a, no to firma może zdecydować, że po prostu go zamknie z prostego powodu. No, nie chce do tego biznesu dopłacać. Jeżeli E T F jest faktycznie zamykany i nie jest konwertowany na coś innego, nie zmienia swojej polityki inwestycyjnej, no to wtedy inwestor jest informowany, hej, na przykład za tam dwa trzy miesiące nasz fundusz będzie zamykany, tam jest jakaś nawet regulacja, która mówi, i ile musi nas taki emitent wcześniej poinformować, że taka sytuacja będzie miała miejsce. No i to daje jak gdyby informację inwestorowi po to, żeby albo mógł sobie sam sprzedać te jednostki wcześniej i zrobić coś z tą gotówką, no a jeżeli tego nie zrobi, no to po prostu zostanie mu to sprzedane, znaczy te jednostki zostaną umorzone, no i nagle na naszym rachunku zamiast E T F-u zobaczymy gotówkę. Więc tutaj po pierwsze, no nie ma jak gdyby obawy tego, że my utracimy te zainwestowane pieniądze, natomiast no jest obawa taka, że być może to spowoduje niepotrzebne koszty. Po pierwsze, koszty transakcyjne, no bo jeżeli my coś będziemy mieli sprzedane, no a później musimy to kupić, no to będą tutaj koszty transakcyjne, koszty czy to prowizji maklerskich, a nawet jak prowizji maklerskich nie ma, to i tak zawsze koszty transakcyjne jakieś na rynku są, chociażby w postaci spreadów. To jest jeden koszt. A drugi koszt, i on może być o wiele bardziej poważny, to jest koszt podatkowy. Jeżeli robimy coś takiego na rachunku opodatkowanym i inwestowaliśmy przez lata i tam jest jakiś wypracowany zysk, no to przyjdzie nam niestety zapłacić wtedy w takiej sytuacji od tego podatek, więc jest to konkretne ryzyko. Tu znów jak się zabezpieczyć przed tym? No najlepiej w ten sposób, żeby kupować E T F-y, które są duże. Tutaj umownie można przyjąć taką e, e, kwotę jak sto milionów euro, przynajmniej jeżeli chodzi o E T, jeżeli chodzi o te E T F-y zagraniczne, że jeżeli E T F ma powyżej stu milionów euro, to jest to prawdopodobieństwo zamknięcia funduszu bardzo już niewielkie, niewysokie, no bo to oznacza, że ten fundusz cieszy się jakimś tam powodzeniem, większym lub mniejszym, ale jest raczej rentownym biznesem. Natomiast jeżeli inwestujemy w jakiś bardziej egzotyczny, specyficzny E T F, który ma o wiele mniejszy kapitał, no to tutaj faktycznie to ryzyko rośnie i należy mieć no, z tyłu głowy, że taka sytuacja może się wydarzyć. No i tutaj w tym kontekście chociażby dywersyfikacja takiej pozycji na więcej niż jeden E T F może mieć jak najbardziej sens, no bo wtedy rozpraszamy to ryzyko, tak? Nawet jeżeli się ziści ten czarny scenariusz, no to jest no, mniej prawdopodobne, że w tym samym momencie dwa E T F-y się będą akurat zamykały, więc nawet jeżeli się jeden zamknie, no to wciąż nie zamknie się na całej pozycji, tylko na przykład na połowie, bo drugą część pozycji mamy już na przykład zaangażowaną w inny E T F. Być może na to samo, ale u innego dostawcy. No i wtedy dzięki temu, że Rozdrobniliśmy sobie ten portfel na dwóch dostawców, to ryzyko również jest rozproszone. I wreszcie ryzyko numer trzy, ryzyko tracking difference, jak to napisał tutaj widz, czyli ryzyko odwzorowania, tak? Jeżeli mamy fundusz E T F, który replikuje jakiś indeks, na przykład indeks F T S E All World albo jego odpowiednik, na przykład M S C I All Country World Index, no to y, trzeba mieć świadomość, że y, tym funduszom wychodzi czasami to lepiej, czasami gorzej. E, oczywiście, znów, jak mówimy tutaj o tych topowych markach, y, funduszach, które mają spory kapitał, no to ten tracking difference raczej powinien być, że tak powiem, niewielki, czy to in plus, czy in minus. No ale też czasem się zdarza tak, że chociażby pojawiają się nieco tańsze produkty, tak? Na przykład Vanguard na przykład ma koszt zero przecinek dwa procent czy zero przecinek dwadzieścia dwie setne procent, już nawet nie pamiętam w tym momencie, ale niedawno wszedł fundusz od Invesco, również na indeks F T S E All World. I wtedy jest szansa, że tam tracking difference będzie bardziej korzystny dla nas, czyli po prostu dowiezie lepszy wynik, mówiąc krótko, taki E T F. Oczywiście nie ma żadnej gwarancji, ale do meritum, czy warto właśnie z uwagi na to, że te fundusze na przykład raz mają lepszy tracking difference, raz gorszy, czy warto tutaj to rozdrabniać właśnie z tego powodu na kilka różnych E T F-ów? Po pierwsze, odpowiedzmy sobie wprost na tą sytuację w ten sposób, że nie mówimy tutaj o wielkich różnicach. To nie jest tak, że w jednym roku na przykład F T S E All World od Vanguarda zarobiło, dajmy na to piętnaście procent plus piętnaście procent, a na przykład um, od konkurencji, na przykład Invesco zrobiło o dwa punkty procentowe wyższy czy niższy wynik. No raczej taka sytuacja mieć miejsca nie będzie. Raczej też nie będzie coś takiego, żeby ten fundusz regularnie mógł o taką dużą różnicę pokonywać gdzieś konkurencję. Natomiast mimo wszystko znów, podobnie jak w przypadku zam-, ryzyka zamykania funduszu, jeżeli ktoś ma możliwość, jeżeli kogoś to nie przeraża, jeżeli kogoś to przede wszystkim uspokaja, jak najbardziej można sobie tutaj dywersyfikować takie E T F-y, chociaż one są na to samo albo prawie na to samo, no bo możemy mieć jeden E T F na przykład na F T S E All World, a drugi na przykład na M S C I All Country World Index, ale to są na tyle bardzo skorelowane indeksy, na tyle skorelowane będą zarazem też produkty, że te różnice będą bardzo niewielkie, ale oczywiście w danym na przykład roku te różnice mogą być widoczne. Oczywiście jak się rozsuniemy w czasie na już wiele lat, wiele dekad, no to te różnice nie będą jakieś tutaj znaczące. Yy, oczywiście pomijam kwestię tego, że być może jest na przykład fundusz, który ma replikację syntetyczną, a więc nie ma na przykład jakichś tam podatków u źródła w Stanach Zjednoczonych i to już naturalnie daje przewagę takiemu funduszowi. To jest jak gdyby temat na inną historię, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś faktycznie chce sobie mm, dorzucić taki E T F do portfela, nie chciałby mieć może w stu procentach ekspozycji na syntetyczny E T F z replikacją syntetyczną, ale już by sobie na przykład pozwolił na trzydzieści procent albo pięćdziesiąt procent takiego E T F-u w portfelu, no to wtedy Też można dywersyfikować i w ten sposób. I tutaj, jeżeli chodzi o taką dywersyfikację, to też bym jeszcze zwrócił uwagę na taki specyficzny przykład, gdy kupujemy E T F-y na jakieś bardzo już wyspecjalizowane strategie. Dam tutaj przykład chociażby E T F-ów na Managed Futures, o których tutaj mówiłem wielokrotnie. Otóż jeżeli robimy coś takiego, to tu faktycznie jestem bardziej nawet wręcz skłonny do tego, aby dywersyfikować sobie taką ekspozycję na przykład na Managed Futures, nie tylko poprzez jeden E T F, ale żeby to sobie dywersyfikować pośród wielu różnych dostawców, minimum dwóch oczywiście, żeby jakakolwiek ta dywersyfikacja dostawców była. A to dlatego, że tu już te produkty mogą się różnić dość znacząco w poszczególnych latach między sobą i tutaj, żeby nawet uśrednić to ryzyko już nawet samej strategii jako takiej, to jak najbardziej warto takie rzeczy robić. Podsumowując, jeżeli faktycznie komuś będzie dodawało to więcej komfortu w inwestowaniu, to, że może sobie zdywersyfikować również to ryzyko w cudzysłowie emitenta, tak? Czyli że jeżeli mamy ekspozycję na rynek akcji globalnych, to nie będziemy kupować tylko i wyłącznie jednego E T F-a, ale będziemy kupować na przykład dwa E T F-y od dwóch różnych dostawców, to jak najbardziej można to robić, nie mam z tym najmniejszego problemu, zwłaszcza że taka sytuacja, nawet jeżeli robimy to na rachunku opodatkowanym, nie będzie nam jakoś tutaj utrudniała znacząco albo wręcz wcale kwestii rebalancingu, bo jeżeli kupimy dwa E T F-y, na przykład, tak jak tutaj było wspomniane, od Vanguarda i od iShares, ale obydwa będą na globalny koszyk akcji, to one będą praktycznie zachowywały się identycznie. I znów, to jest tak z tym ryzykiem. Można powiedzieć, że te ryzyka, o których tutaj mówiliśmy wcześniej, są generalnie niewielkie, no ale możemy traktować tą dywersyfikację jako dodatkowe zabezpieczenie, jako ubezpieczenie. No a jeżeli kupujemy ubezpieczenie chociażby na dom, to też nie dlatego, że zakładamy z góry, że ten dom się nam spali, tylko dlatego, że gdyby mimo wszystko doszło do tego czarnego scenariusza, no to nie jesteśmy całkowicie na lodzie. No i tak samo można tutaj to potraktować. Ja nie chcę tutaj siać paniki i mówić, że Vanguard upadnie, albo że zamknie się, nie wiem, jakiś tam E T F na taki czy inny indeks, ale gdyby jakaś miała mieć sytuacja miejsce w przyszłości, o której nam ciężko sobie nawet dzisiaj pomyśleć, no to faktycznie tutaj rozpraszając to ryzyko na dostawców, jak najbardziej nie mam kłopotu z tym, żeby coś takiego robić. I to tyle z mojej strony na dziś. Mam nadzieję, że dla niektórych przynajmniej z Was ten materiał okazał się przydatny. Jeżeli tak, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję tego kanału. A ja tymczasem idę sobie jeszcze tutaj delikatnie pośmigać, tak pochorobowo jeszcze po parku. No i później wracam do pracy. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia niebawem. Bye bye.